Sklep Selly oferuje wszechstronne importy i eksporty, o których zaraz opowiem. A w tym szkoleniu przedstawię metodę przenoszenia wielu kategorii za pomocą CSV. Jeśli chcemy przenosić wiele kategorii między drzewami, możemy skorzystać z modułu eksportu CSV. Wybierz importy, eksport produktów do CSV, schemat, kategorie, eksport drzewa. W kolumnie A, czyli kategoria ID, nie możemy zmieniać danych, gdyż wszelkie konfiguracje mapują do konkretnego ID kategorii, które musi być stałe. W drugiej kolumnie B, czyli kategoria nadrzędna ID, jest przyporządkowane do kategorii nadrzędnej. W tym scenariuszu chcemy przenieść kategorię testową 2 do kategorii testowa 1. Zmienimy ID dla testowa 2. Przejdź do asortyment kategorii importuj. Tu uwaga, wybieramy ten sam schemat, którym eksportowałeś, czyli kategorię eksport drzewa. OK, wybieramy zapisany plik i importujemy. A teraz sprawdźmy zmiany na froncie sklepu. Tak było. I odświeżamy. Nasza kategoria testowa 2 została przeniesiona do testowa. W drugim przykładzie wyłączymy kategorię koła, opony dętki 2, a jej ID to 38. Znajduje się oczywiście w kolumnie A. A w kolumnie D znajduje się wyświetlanie. Zamiast cyfry 1 wprowadzamy 0, aby wyłączyć kategorię. Dla porządku wyłączymy również subkategorię, czyli opony do skuterów i pozostałe, które należą do 38 ID, czyli do kategorii koła opony dętki 2. Zapisujemy i wybieramy asortyment kategorię oraz import. Oczywiście korzystamy z tego samego schematu i zaimportujmy.
Odświeżamy. Jak widać, nasza kategoria koła opony dętki 2 została wyłączona. W trzecim przykładzie wyeksportujemy dane SEO, jak na przykład opisy metakategorii, adresy URL. Przejdź do asortyment kategorię importuj. Kategorię eksport metadanych. Pobieramy plik. W pliku możemy wykonać działanie takie jak na przykład jeśli w kolumnie H zmienimy URL nie zmieniając ID kategorii, to po imporcie system automatycznie przekieruje na nowy adres URL za pomocą przekierowania 301. W kolumnach I oraz J możemy zmieniać opis kategorii. Dla przykładu zmieńmy nazwę kategorii testowa 2 na sprzęt. Nagłówek H1 również zmienimy, wprowadźmy inną nazwę oraz zmienimy przyjazny link, aby zaobserwować, jak zadziała przekierowanie. Zapisujemy. OK. Przejdźmy do importowania. Oczywiście wybieramy schemat kategorię eksport metadanych. Odświeżamy stronę. Jak widać, nazwa kategorii zmieniła się na sprzęt. Nagłówek H1 również na nową nazwę. A teraz piszemy stary adres URL. OK, świetnie, przekierowanie zadziałało.